Halo, halo, cześć, czołem. Dyrektywa Omnibus dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zmieniła wiele w sprzedaży internetowej na korzyść konsumentów. Moim zdaniem bardzo fajnie, sklepy szukają obejścia, ale o co chodzi? Chodzi o dyrektywę Omnibus i prezentację w przypadku promocji w Twoim sklepie internetowym najniższej ceny przed obniżką z ostatnich trzydziestu dni. E, ma to euro kropka com kropka p l, ma to Media Expert, mają to wszystkie wielkie sieci. No właśnie, y, produkt promocji kosztuje trzy tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, wcześniej kosztował trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale wiemy, że to jest jeden wielki pis na wodę, bo w ciągu ostatnich trzydziestu dni ten produkt kosztował niecałe dwa tysiące dziewięćset, czyli, e, dwie stówki mniej niż, e, za ile nam próbują go wcisnąć. Dobra, nieważne, czy to ma dobre, czy to jest złe, nie nam oceniać. E, ważne, żebyś to miał w swoim sklepie internetowym. Taką wtyczkę przygotowałem. Jak ona działa? Załóżmy, że to mamy, e, przykładowy produkt, który kosztuje dzisiaj sto złotych, a w, e, ty w swoim panelu administracyjnym postanowiłeś zmienić cenę na sto dziesięć złotych, tak? Kosztuje sto dziesięć złotych. Później pomyślisz, a może sprzedajemy go za dziewięćdziesiąt złotych. Cyk. I te wszystkie historie, które zmieniam, te wszystkie ceny, które zmieniam, mamy tutaj w... Pojawiła się nowa ikonka, a jeżeli jej nie masz tej ikonki, napisz do mnie. E, historia cen. I tu mam całe archiwum, wszystkie zmiany cen, e, od momentu wgrania tej wtyczki. I teraz, jeżeli ja będę chciał zrobić promocję tego produktu i wpiszę sobie na przykład, że ten produkt kosztuje aktualnie sto pięćdziesiąt złotych i będę go chciał sprzedać za, e, nie wiem, dwadzieścia procent promocji, to będzie sto dwadzieścia złotych, może dwadzieścia pięć procent to będzie sto dwanaście złotych i kliknę sobie zapisz, to na stronie internetowej będziemy widzieli informację, że no właśnie, ten produkt kosztuje teraz sto dwanaście pięćdziesiąt, ale najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką wynosiła dziewięćdziesiąt złotych, tak? Czyli, y, wybieramy sobie, y, on kosztuje sto dwanaście pięćdziesiąt, tak? Mamy tę cenę, tylko ta cena jest nieuwzględniona, bo ta cena obowiązuje teraz, tak? Czyli wybieramy ze wszystkich cen, które były wcześniej, najniższą, oprócz tej aktualnej. Ehm, cóż, właściwie wszystko się robi samo. Nic tutaj nie musisz edytować. Ty masz możliwość, nie wiem, czy zgodnie z prawem, ale jeżeli zrobisz jakiś błąd, pomylisz się przy edycji ceny, możesz sobie tę cenę na przykład usunąć. Tak, usuwamy sobie dziewięćdziesiątkę, bo przykładowo pomyliliśmy się i na przykład mamy tutaj, e, sto dziesięć złotych. Teraz mamy informację o tym, że najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni to jest sto dziesięć złotych. Tak więc, e, żeby to kiepsko nie wyglądało, warto sobie zmienić tę promocję na przykład na czterdzieści procent, przykładowo dziewięćdziesiąt złotych, może, no a zróbmy dziewięćdziesiąt, tak? To nam się oczywiście tutaj zapisało, że aktualnie kosztuje to dziewięćdziesiąt złotych, wcześniej było sto dwanaście i sto dziesięć i jak ładnie to teraz wygląda, aktualnie mamy dziewięćdziesiąt złotych, ale najniższa cena z trzydziestu dni przed obniżką sto dziesięć złotych, tak? Czyli z tych dwóch, e, kwot pobrała się najniższa kwota dla danego produktu. Po trzydziestu dniach kwoty są z historii usuwane.
Proste, prawda? To jest wszystko, co musisz wiedzieć na temat tego, jak to działa, jak to edytować, jak to ustawiać i jak to będzie prezentowane w Twoim sklepie internetowym. Z tego, co wiem, aby to obejść, warto robić albo, no właśnie, nie będę za dużo opowiadał, powiem, że zestawy pozwalają to obejść. Na przykład dzisiaj sprzedajemy ten produkt PlayStation z grą A, jutro sprzedajemy ten produkt z grą B i wtedy mamy inny zestaw, inny komplet produktów, więc cena nas tutaj w tym przypadku nie obowiązuje, w przypadku promocji. Ok, wszystko wiesz, dzięki, pozdrawiam, hej!